Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie do 9 subów, żebym dobił do 80. Dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj jestem na popołudniowym spacerku z pieskiem. Ptaszki cudownie ćwierkają. No tak nie jest za ciepło, 12 stopni, ale zimny wiaterek wieje i odczuwalna temperatura jest dużo niższa od tej, co termometry pokazują. Jest 12 stopni, a tak gdzieś odczuwalna z 8. Idę sobie drogą do pewnej miejscowości, wzdłuż rowu. No dawno tu nie szedłem, po drodze są sąsiedzi. Piesek trzyma w pysku czerwoną piłeczkę z kolcami. Kupiłem mu taką, no już jakiś czas temu. Jest z niej bardzo zadowolony. Lubi w pysku ją trzymać, bardzo lubi biegać za nią. Ona też piszczy. Bardzo fajna jest, polecam wam. Można na pewnym portalu zakupowym ją kupić. Po prostu wpisuję piłeczka dla psa i się wybiera i tam pokazują propozycje różne. Tak, no jesteśmy przed świętami. Dzisiaj Wielki Czwartek. Tak, uroczystości są w kościołach różne. Triduum paschalne się zaczyna. Tak. Czwartek, piątek, sobota. No, dzisiaj jesteśmy przed Wielkanocą. Będziemy jeść jajeczka z czekolady. Będziemy święcić w koszyczku w sobotę, pokarmy, wiadomo. Już pewnie macie ferie, tak myślę. Chyba się wam od środy zaczęły, jakoś tak to może być. Tak, jestem przy domu sąsiadów. Za chwilę odliczanko 5, 7, 6, 5, 4, 3, papatki, koniec, 6, koniec, papatki, koniec, koniec.